Witam was, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zebraliśmy się, aby pójść na wyprawę długą na czempionie do ruin. Ponieważ gdyż jest tam pióro Antynata plus 8 kryta do biegłości walki wręcz, 10% obrażeń do biegłości walki wręcz. No, powiem tak, trzeba to mieć. Lecimy awanturniczką, pod depsy, oczywiście. Celność plus kryt plus obrażenia na Bounty Hunterze, wiadomo, kapłanka jak zwykle healing. Oraz mamy naszego zbrojmistrza, który ma bardzo dużo ochrony. I teraz tak, jeszcze jedna sprawa. Ja muszę sprawdzić, czy oni... Nie może medytować, bla bla bla. Okej, on może coś otwierać. Jest lekko pierdolnięty. Ale tak to nie jest źle. Ma 4 szybkości no tylko. To mało trochę. Ale mamy 30% na zwiat. Więc lecimy. 40% na zwiat, sorry was bardzo. 3 razy żarcie, 3 razy pochodnia, stack kluczy, stack łopat. Mam nadzieję, że to wystarczy. Ziółka się tam przydadzą. Holy Water też się przydaje. Ale może w mniejszym stopniu. No. Kluczyki na pewno. Łopaty do przejścia. I wydaje mi się, że wszystko. Bandaże tam są nieprzydatne, serum też nie. Dobra, możemy lecieć. Jeśli żyjesz dla ryzyka w roku podziemi, pomnij zabrać ze sobą kilka pochodni. Dom, dom, dom.
The fiends track.
Alright.
And what better place to begin than the seat of our evil mind?
Przeszkoda na start. Ej, dawno nie byłem na długiej, ale taka długa to nie wiem, średnio bym to nazwał nawet.
Even the cold stone seems bent on preventing purge.
Tu się używało... Tak, tak. Dobrze. Zaczynamy od całkiem miłego golda. Okej. Dobra, hrabie trzeba będzie zdjąć zaskoczenie, zajebiście. Oj, 16, mało. Liczyłem na więcej.
Their formation is broken.
Ale dobra, kapłanka wyjaśniła.
Maintain the offensive.
9? Najmniejsze dipsy, jakie mógł, to zadał. Wow. Dobra, boostuj unik. Okej. Rzeczka, krytyk za 18.
Palpable fear.
No, trochę biją. Trochę biją chłopaki. Ale powinniśmy sobie i tak dać radę. No i do dupy, bo jest chroniony. Jezus, ile ochrony, Boże. Dobra, weź oznaczenie, daj. Spoko, 18% ochrony w dół tylko, mało trochę. Dobra, healing, kryt za 24, no i to szanuję. Zbufujmy. Bo jeszcze awanturniczka się będzie ruszać, więc niech ona już zaatakuje z buffami. I wjedziemy, no i tak chyba w tego trzeba będzie wjechać. Za 11, mało.
No trochę biją. Nie jest to jakaś... Nie są to jakieś ogromne obrażenia. Ale trochę biją. Dobra, biją w naznaczonego, bo mamy buffy z tego. Dobrze, stunik.
In radiance may we find
Zajebiście. May we find victory. Buffy dalej. Zbrojnic ma bardzo dużo ochrony. Nie powinien jakoś wpadać. Ale Bounty Hunter i Awanturniczka dostają bardzo dużo damage'a. Ona ma coś plus naznaczony? Nie. No dobra, ale tak walimy w tego. Kurde, 1 HP, naprawdę. Wow, a.
ears, blurred vision, the end approaches.
No leczonko. Przynajmniej jestem w stanie wyhealować jeden taki atak. Okej, unik, zajebiście. No zabij już go.
As the fiend falls, a faint
Jak mamy go naznaczonego, to go zabij. I osłoń awanturniczkę. Zadychę. Okej. Długie walki będą. Nie wiem, jakoś mało dipsa mamy. Bardzo mało.
Continue the
Dobrze. Destroy them all. A drużynowe rzućmy. Okej, po 7, po 8. Jest okej. Jak kryt nie wleci, to spoko. Weź nakrzycz. Odporność. Wow. Dobrze.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Może takie małe depsy wchodzą w sumie, bo... Kurde, już mam pełny ekwipunek.
If only treasure could staunch.
O Jezus, gargulca. Przecież to jest tak annoying. Walka z nimi. Bardziej, że oni mają ogłuszenia, przesunięcia, Boże. Dobrze, blida tylko nie nakładają. Bo to by było już smutne. Dobra, rzucaj ochronę. No i co? Nie oznaczamy i będziemy tukli. Drużynówka? A nie, dobra, pojedyncze kliknąłem, okej, nieważne. Po jeden nie boli. Unik! Nie, no jasne. Nie dość, że masz 50 ochrony, to jeszcze 30 uniku. Oh, so annoying. Ah, disgusting. Bez stuna, proszę. Dobrze. W sumie przesunięcie byłoby gorsze. Dobrze. Fajny krytyk. Podoba mi się. Broń dalej.
Dobrze. 0. A, piękna liczba. Dobra, tłucz już. I tak to się bardziej opłaca niż naznaczanie. Szczerze mówiąc. Będąc szczerym. Dobra, ty bronisz dalej Heliona.
Eradicated.
Nice. Teraz to żałuję, że nie zaatakowałem tego z pełnym HP, nie? Drużynówka. Żebyśmy na fullu byli. Uniki, nice. Unik. To już nie nice. 8, okej, może być. Defuj dalej. Stun.
Masterfully executed.
Niestety odporność. Przecież mamy jakieś tam chyba 80%, żeby weszło, ale no cóż, nie?
Days.
Kryt za 7, naprawdę. Wow. Ale pięknym za nadobne. Dobra, dawaj jakieś tam. Ou, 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 ou.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
Push on to the test. Chyba pierwszy raz Onyxa nie wziąłem, nie? Jakie mam questa? 100% bitew w salach. O, to coś czuję, że będzie długi questik. No dobrze. Bufiki. Ale to chyba... Dobra, okej, może być. What? Miałeś go ubić.
Press this advantage. Give them no quarter.
Give them no quarter. Stun? Wow, odporność. Mogłoby być lepiej. Sieczka, bleed. Bez bleeda. O, dobrze. A nie, sieczka nie robi bleeda, okej.
Obliterate.
Dobrze. Wow, wow, wow. Peace in fire. Po piątce. Najmniejszy heal, jaki mógł być. Szkoda trochę.
Diminished.
Dobra. Okej, nie zabija go. To chyba spoko. Weź nakrzycz. Żeby on się na pewno nie ruszył w następnej turze. Bo możemy go tak zestunować. Come on. Ty się ulecz. Zajebiście.
Chaos is restored.
Heal dla wszystkich? Nice, crit na Bounty Huntera, no najlepiej. Tu możesz jeszcze nakrzyczeć. Nie, nie powinien dużo zrobić.
A dizzying blow to the prey.
Oprócz kryta 9 w kapłankę? Eh? You're kidding me, right? Dobra, zgiń. Zgiń, przepadnij. I zaczynają się podstawowe problemy. Ale brak miejsca w ekwipunku. A jakby tak obozowisko zrobić na start? W sumie?
Circle in the dark. The battle may yet be won.
Okej. 10 kryta, jak najbardziej. Zwiat, jak najbardziej. Bufy, jak najbardziej. Zapobieganie nocnym, jak najbardziej. No i tyle. Dobra.
The light, promise of safety.
Głównych damage dealerów mamy zbufowanych, więc jest mega. Gold zebrany. Tędy, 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 tędy. Dobra. Zrobimy kółeczko po prostu. Okej, dwie łopaty. To by mnie nic... Powiem tak, mamy
Packs teeming with loot are often low on supplies.
40 plus 65% szansy na zwiat, nie? Jak nie będzie wpadał co pokój, to się zdziwię. Kolejna walka. Okej, czerwie. O, bez... Szkoda, że bez zaskoczenia. Bo by się mocno przydało. O wow, 1 HP. Naprawdę. Niedobrze, bo stres wchodzi. Stres i choroba może wejść jakaś zawsze. Okej, jak na razie fajnie, bo odporności wchodzą. Zestunuj może go, co? 140% odporności mają, aha, to całkiem sporawo, powiem szczerze. Dobra, wrzask. Wow. 100% odporności na osłabienie jeszcze, naprawdę. Dobra, uniki dla nas w takim razie. Dobrze.
Desolated.
Zostawcie tą kapłankę, ona wystarczająco jest zestresowana.
As the light gains purchase, veils are lifted and purpose is made clear.
Czemu ja uderzam cały czas stunem? <laughs> So annoying. Powinienem wyleczyć. Dobrze. No i dobrze.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Okej, zaraz się miejsce w ekwipunku skończy. Bez zaskoczenia znowu. Wow. Okej, to jest do wyleczenia. Gorzej, że minusy dostałem na unik. Nie możesz go zabić. Fuck. Dobrze. Okej. To jest fajne. Drużynówka. Za piątkę. Najmniejsza wartość, jaka mogła wejść. Buffuj unik. Come on.
Heal. Dobra. Trzpień, o nie. Bleed, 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 bleed. O nie. Dobrze wiem. Przeszkadza mi teraz.
Devastating blow.
Pierdolę. Bo nie widać, że nagrywam, nie? Dobra, bufy. Okej.
Such terrible assault cannot be left unanswered.
Kurwa, kryt, naprawdę. 80 stresu masz, kapłanka, za dużo. Musimy się wyleczyć trochę.
A momentary abandon.
Kurde, jakiś kryt, cokolwiek. Może zestunuj? Come on. Powinienem kapłankę bronić. Znaczy to i tak by nic nie zmieniło. Dobra, ulecz się. Za 12, spoko. Dobra, jeszcze tylko...
I am struck.
What? 40 kryta, feels good. Okej, miejsce na golda brak.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Dobra, ale już widzę, że w miarę sale są spoko ułożone. Co jak pójdziemy po obrzeżach, to powinniśmy wszystkie walki zrobić. No, bo jeszcze będzie może być tu, tu, tu albo tu, więc mega spoko. Dobra, co ja chcę teraz wywalić? Średnio mam kurwa co? Okej. Go dalej. No nie, stres. Dobra, kapłance odwali na pewno w tej walce. Jestem w 100% tego pewien. Odporność na bleeda mam. Dobra, przynajmniej kryt jakiś porządny. Zrobimy tak, obronimy kapłankę, żeby zbrojmistrz przyjmował ten stres, w razie czego jakby wchodził. Ulecz jego. Okej. Tylko kapłanka dostała, naprawdę. Wow. Just wow.
Impressive.
Ale jak dobrze pójdzie, to on powinien zginąć w tej turze. Chociaż Bounty Hunter wali największe dipsy z tego teamu i tak. Więc jeżeli on nie zabił, to może być kiepsko. Dobra, uniki.
Drużynówka. Okej, nie ma tragedii.
Precision, power.
Dobrze. Stun. Odporność. Wrzask. Odporność. Naprawdę jeszcze w nią! Dobra, odjebało jej. Proszę, coś porządnego. Czemu zawsze negatywne?
Fear and penalty finally claim their due.
To dosyć wcześnie w ranie.
As victories mount, so too will resistance.
Niedobrze. Bardzo niedobrze, bo ona teraz cały czas będzie stres na innych nakładała. Tu są zioła potrzebne. A ja nie mam ziół. <clears throat> Więc go dalej. 35% ma tylko. Wow.
The way is lit, the path is
The path is clear. Okej, dwa razy stres na tyle.
only the strength to follow.
Bez zaskoczenia, szkoda. Zostawcie tą kapłankę. 20, no nie. Kurwa, dlaczego?
A singular strike!
Dobrze. Trochę słabo, że truchło nie zostało. <clears throat> Aha. No to do dupy, bo mu przestaje działać to. Może stun? No odporność ma tylko 50%, to o co chodzi? Dobra, weź ją obroń. Mhm. Tam w nich to sobie możecie bić. Oni są zbyt twardzi na przodzie. Proszę. No unik, come on! Dobra, ale przynajmniej z broni wstrzymuję stres teraz na siebie. Dobrze.
The ground quakes.
Nie wiem, Bounty Hunter to kozak totalny. Teraz chyba polecimy drużynowym. Ta, drużynowym polecimy. No ona go może zabić. Ale na szczęście nie zrobiła tego. O, nice. Co? Znowu nie to kliknąłem. A! Najgorzej. Dobra, zabij go. No nie wiem, ja mu cały czas kryty wchodzą. Feels good. Co to jest?
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Kurde, wezmę to. Już się przyda na dodatek. <laughs> A pewnie jest warte też dużo golda. Ale nic więcej stąd nie zabiorę, nie?
Przeszkoda. Walka. Walka. Czy ja coś stąd mogę jeszcze podmienić? No tak średnio, tak średnio bym powiedział. No ewentualnie Holy Watery. Weźcie, wypijcie i go. Jeszcze jedna przeszkoda i pozbędziemy się łopat.
Finding the stuff is only the first.
Fuck, 900 golda.
Now it must be carried home.
Szmaragdu się no dobra, pozbędę się szmaragdu. Już niech będzie. Okej, kolejna walka. Dobra. Wiedźmę trzeba szybko zdjąć. Wow. Teraz nie mogłeś krytnąć, nie? <laughs> Jaki unik! O co chodzi? Dobra, dawaj, uniki wszystkim. Może jakoś przetrwamy. Okej. Dobra. Nie ma tragedii, oprócz tego bleed wkurwia bardzo. No przestań ją stresować, kurwa. 150 stresu. Nie wiem, obozowisko robimy po tej walce. Trzeba zdjąć stres wszystkimi możliwymi sposobami. Drużynówka.
The wounds of war can be
Krytyk na nie tego co potrzeba, ale zawsze jakiś to plus, nie?
but never hidden.
Dobrze. Szkoda, że wcześniej nie mogłeś tak uderzyć z krytem. No ale już nie będę narzekał. No przestańcie nią bić! The fuck? 11, dużo. Dużo za dużo. Okej, unik, zajebiście. No tak to na Death's Doorze by było. Za mało. Defują. Wylecz się, za 12 zawsze spoko. 9 do przeżycia. Bleed. No, obozowisko po tej jest skazane. Defuj nadal kapłankę. No nie może depsów przyjmować. 16 tylko niedobrze. No ma nadal oznaczenie na sobie. 1 HP jej zostanie. Tak, wiem, że krwawisz, ale no nie mam jak ci pomóc trochę. No come on! 4 HP, wow. Dobrze, że grobowe cięcie w nią. Bo to zbroję mi przejmuje. Naprawdę, no Jezus.
Injury and despondency set the stage for heroism or cowardice.
Wow. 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 Dobra, musimy go ubić. Unik? Co? Jak to? Dobra, ten heal uratuje sytuację. No jak to unik? Defuj dalej. Dobrze, tylko jeden. Dobrze, nice.
Be wary.
No, obozowisko, no.
Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Okej, trzeba pozdejmować stres. Tylko tak za bardzo nie mam czym. A, to jest na kogoś. To do dupy. Wszyscy kompanii 10 obrażeń. O, to jest fajne. To jest nawet lepsze. Albo obrażenie kryt. Idziemy w to. Dobra, jeszcze coś za jeden mogę. Ale nic nie zrobię. Dobra.
The match is struck. A blazing star is
Okej. Powiedzmy, że żyjemy. Kapłanka ma dużo stresu strasznie. Nie będę ryzykował, że ktoś w to wpadnie. Co jest mapa? Dobra, ile jeszcze walk? Przedziwny, nieznany obiekt, aha. Dobra. Kurwa, jakbym widział, co tam jest. Ale może wskoczy zwiat po tej walce. No zostaw ją, kurwa! Pierdolę. No zaraz na zawał jebnie. No co? Wy se jaja robicie.
killing blow. This is no place for the weak or foolhardy.
Kurwa mać! To jest zjebana gra.
Nie ma tak jak stracić kapłankę na czwartym czy tam piątym. W sumie na piątym oni już byli. Super. Super Darkest, uwielbiam cię, ty jebana kurwo. O, pierdolę. Najgorzej, kurwa. Dobra, defuj Bounty Huntera.
Mortality clarified in a single strike.
Dlaczego? Oczywiście. Jak żeby inaczej. Jak żeby inaczej.
A powerful blow.
Jak żeby inaczej. Dobra, no żarcie jej damy najwyżej po walce. Bo ja jej nie wyleczę. Nie mam jak. Czemu nie skrytem, ziomek? Za 12 na przykład, albo i więcej. Toż to by było piękne. Dobra, ulecz się. Wow.
Horrors brought low and
Została nam możliwe, że jedna walka. Przejdę do tego pomieszczenia. Niech wpadnie ten zwiat i zobaczymy, co się wylosuje.
glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood. Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Nie mogę pochodni rozpalić? Aha. Czemu jesteście pełni? Mam tam jakąś przeszkodę? Mam jedną przeszkodę. Ech, ale nie pójdę dalej. Dobra, zróbmy tak. No to musi być jedna walka jeszcze, nie? Więc ja zrobię tą walkę tym jednym składem. Znaczy dwie walki na pewno. No minimum, nawet trzy mogą jeszcze być. Kurwa, ciężka decyzja.
No mają niby buffy fajne. Dobra, ryzykujemy. Jazda. Niech dostaną pierdolce, ja nimi uciekam stąd. No niestety, nie zrobię tego.
Injury.
Fuck.
Find it in no short supply.
Jakby ta kapłanka nie zdechła.
Great adversity
Szkoda, bo to pióro Antynata byłoby fajne.
is the fire that
18 koła zawsze, nie? No ale stracony bohater i to jest słabe. Ah, dobra, dzięki serdeczne, zapraszam na kolejne odcinki. Ej, ale powoli zaczynam się przyzwyczajać, że co misję mi ktoś ginie.